Nie, muszę agresywnie zacząć, muszę agresywnie zacząć.
Od chuja kamery. To zacznij. I to nie rybka. Przecież jak coś to przecież
Co, co, co jak coś?
łokcia dostaniesz i to.
Ale łokci w boksie nie ma.
No i chuj, tu przecież nie ma boksu. Tu jest bez zasad.
Ulica. Jesteśmy? A, już jesteśmy. E, Don Kasjo, a więc Kasjusz Życiński, człowiek, który znów dymi, dymi na galach, ale to już e, tradycja. Ja jestem trochę zaskoczony tym, tym pojedynkiem, nie wiem jak ty, czy ta propozycja, jak dowiedziałeś się, że będzie to Marcin Wrzosek i, i, i to kolejny twój rywal, ciebie zaskoczyła w jakikolwiek sposób?
Nie, zaskoczyły mnie wcześniejsze i wydaje mi się, że włodarzy też zaskoczyło to, że się zgodziłem na wcześniejsze, ale jednak coś tam wyszło i to też z tej samej federacji niektórzy rywale mieli być i uważam, że ta, to byli dużo ciężsi, jakby nie powiem ci jacy, bo możliwe, że dojdzie do tych walk w przyszłości. A ten wrzut, chuj mu w ryj.
Po prostu. E, dlaczego boks? Bo, bo pojawia się tutaj często zakulisowo zarzut. Nie wiem, czy ktoś ci w ogóle zadał to, to pytanie. Czy, czy to nie jest tak, że, że Kasjusz po prostu poczuł trochę tego parteru, poczuł małych, małych rękawic, a zdecydowanie lepiej czuje się w dużych rękawicach. Ten bufor bezpieczeństwa jest zdecydowanie większy i dlatego walczysz w boksie, a nie w M M A. Bo, bo to ryzyko po prostu porażki jest zdecydowanie większe, jeśli byś poszedł do M M A.
Nie, wydaje mi się, że ludzie wybierają dyscyplinę w tej, w której się dobrze czują. Jak ktoś gra w piłkę nożną, to po prostu kopie w piłkę nożną, bo jest w tym dobry, a nie próbuje rzucać w kosza, nie? To po prostu takie jakby logiczne, nie? Że ja pra-, po prostu kocham dalej ten sport boks. E, to nie jest już moja pasja, ale kocham ten sport i chcę promować, e, ten sport, a nie M M A. Nie podoba mi się przytulanie, to nie jest widowiskowe, uważam. Zresztą udowodniłem to poprzednią moją walką. Było w emocji, wszystkie rekordy pobite, ludzie chcieli to oglądać. Boks w Polsce stoi na słabym poziomie teraz, na świecie ma się dobrze, e, świadczy o tym też wczorajsza walka. E, cały stadion wypełniony, sześćdziesiąt tysięcy ludzi i to w tym się czuję dobrze, to kocham. W-, wykreowałem sobie pozycję taką w F M A, że jestem królem. Wszyscy chcą k***a, oglądać moje walki, bo są widowiskowe, z-, je-, są pe-, pełne emocji i dlatego boks. Toczyłem k***a walki w M M A, w K jeden, we wszystkim. Doszedłem do tej pozycji, w której jestem i k***a mam boks i włodarzom też to pasuje, bo widocznie ludzie też to chcą, bo jednak wszystkie rekordy ja biję.
To tu stawiamy kropeczkę, jeśli chodzi o tę formułę walki. Chyba wszystko zostało wyjaśnione. Pytanie o ten ostatni pojedynek, bo nawiązałeś do tego, że cały czas jesteś królem, natomiast werdykt sędziowski był jaki był. Czy ty analizowałeś?
Że co na początku? Że czy, kim jest?
Że jesteś królem.
A, no.
A, a generalnie ten pas króla miał do ciebie należeć i ten status króla do momentu, kiedy będziesz wygrywał pojedynki, a sędziowie przy ostatniej twojej walce z Normanem Parkiem zadecydowali inaczej. I tutaj pytanie, czy ty już się pogodziłeś z tym, że przegrałeś ten pojedynek, czy cały czas twierdzisz i uważasz, że byłeś w tym pojedynku lepszy?
Nie, no ja jakby wszyscy widzieli, że byłem lepszy, cały świat boksu również, twój pracodawca Mateusz Borek również widział, że byłem lepszy. To, że ty na przykład widziałeś inaczej, ale pewnie nawet się nie znasz na boksie, no to to jakby mnie mało interesuje. Tak samo ci sędziowie z K S W, którzy bronili swojego byłego mistrza e, z K S W, a ja mam jednak wizerunek melanżownika i wcale się tym nie wstydzę się tego, bo teraz wrzut, ten co był ze mną na face to face, e, tu ponoć dziennikarzom mówi, że czułem od niego alkohol i tak dalej. To co, nie miał argumentu? No to nie jest nawet, jak mi chciał tym dokuczyć, pomimo że wiem, że tak nie jest, pomimo że wczoraj byłem na tej walce Usyk Joshua, melanżowałem do rana, ale jakby potem wiem, gdzie jest łazienka, gdzie mam dom, e, wszystko pięknie, przyjechałem tu, to mi tym nie dokuczy, bo ja nie ukrywam tego, że ja się dobrze czuję w melanżu i to wstyd dla nich, że taki melanżownik wychodzi i napierdala zawodowców i tu ten sam efekt był, oni po prostu bronili swojego sportu M M A, że tu wyjdzie gościu ze sławą taką, że kurwa melanżuje, wychodzi napierdala wszystkich ogórków, no i kurwa jak tu nam zlał byłego mistrza K S W, no. No i to, to było to, nie? Ale cały świat boksu wypowiedział się tak samo jak mój trener Marek Chrobak, którego serdecznie pozdrawiam. Ja sam czułem się wygrany, więc mi to koło chuja lata, co tam, wiesz, ludzie mówią ze świata M M A, czy to mnie nie interesuje.
No tak, no ja zostaję przy swoim, ty zostajesz przy swoim, tutaj dyskutować na ten temat nie będziemy, bo pojedynek zupełnie inny przed nami, konfrontacja z Marcinem Wrzoskiem. Sześć rund w dużych rękawicach, chyba dziesięciouncjowych, jeśli się nie mylę, limit do osiemdziesięciu siedmiu kilogramów, taki jest ustalony. Limit, który ci pasuje, będziesz musiał zbijać do tego kilogramy, czy to jest limit, w którym masz wrażenie, że te kilogramy będą działały na twoją korzyść?
Nie, no to poprosił ten wrzut o taką wagę.
Ale tu, tutaj trzeba powiedzieć, że nie ma co się jemu dziwić, no bo jednak jest zawodnikiem, który na co dzień, jeśli toczy pojedynki, to toczy pojedynki w niższych kategoriach wagowych.
No to po co sra się do króla? No kurwa, no mówi, że lałem jakieś małe p*** same, a jest, wychodzi na to, że najmniejszą p***ą z tych wszystkich, których zlałem, bo jest nawet mniejszy od mojego pierwszego rywala Polaka. No jest najmniejszą p***ą, no i tu ustala jakieś kurwa limity, ale mówię dobra, ja jakby jestem profesjonalnym freak fighterem, więc zrobię wagę, bo jak mam wpisane w kontrakcie, się zgodziłem na to, to zrobię. Mam dziesięć kilogramów do zrobienia, ale to oni tylko strzelają sobie w kolano, bo to tak jak mój trener Marek Chrobak kiedyś powiedział, że Kasjusza ja nie widziałem na sali do tych wcześniejszych walk, dopiero na pałkę przyszedł, się przygotował, no musiałem zrobić te kilogramy, no to co najlepiej, no nie będę biegał przecież, k***a, pójdę na salę, coś tam się poruszam, to mi spadnie ten tłuszcz, no i tu tak samo muszę dziesięć kilogramów zrobić, no i Zrobię formę przez to, no bo, no bo muszę schudnąć, no a tak to bym sobie wyszedł taki ulany, a też bym go pierdolnął, no bo tak jak mówię, on jest zwykłą pizdą, e, no i tyle.
A jeśli chodzi o wnioski, które udało się wyciągnąć po ostatnim pojedynku, czy w ogóle miałeś coś sobie do zarzucenia, czy, czy tak ten pojedynek miał e, wyglądać i, i wszystko było tak jak, tak, jak sobie przewidywałeś?
Nie no, wie, wiele do zarzucenia jakby miałem do sędziego ringowego, bo on tam popsuł, on tam jakby do...
Ale abstra- abstrahując już od formalności, do, do których w tym momencie nie ma co dyskutować, natomiast czy ty czułeś się komfortowo i zawalczyłeś w taki sposób, jak chciałeś e, zawalczyć, czy jednak jeśli chodzi o twój styl, mogłeś pokazać się jeszcze zdecydowanie lepiej, nawet z tak dysponowanym parkiem?
Znaczy, no on nie był dysponowany, on dużo atakował głową, do niego jakby nie mam pretensji, bo znalazł na siebie sposób, pozwolono mu na to, to robił to, e, tak jak mówię, bardziej mam do sędziów, a ja nie, ja pokazałem jak na to, że on faulował cały czas i mu na to pozwolono, to i tak uważam, byłem bardzo zadowolony z siebie, że mimo to i tak się nie jakoś nie zbulwersowałem tak, żeby k***a, w ogóle mi popsuł plan na tą walkę, mimo to, że jest mańkutem, atakował tą głową, mańkuci są niewygodni, ale dałem radę. Od trzeciej rundy to w ogóle uważam, że on k***a, już siły nie miał, jakby to potrwało jeszcze chwilę dłużej, to tak jak jest uważany za ten kondycję i twardy łeb, to mi się wydaje, że to i tak by przed czasem się skończyło, bo no piątą rundę to ja się bawiłem z nim.
Jeśli chodzi o Marcina Wrzoska, to czego spodziewasz się po Marcinie? Bo pewnie parę pojedynków jego oglądałeś, może ci się zdarzyło, chociaż patrzę na twoje oczy i nie do końca <laughs> jestem przekonany. To zapytam, czy oglądałeś jakiś pojedynek i, i jaki styl e, będzie prezentował w tym pojedynku Marcin Wrzosek?
No jeszcze nie oglądałem, ale na pewno obejrzę te walki, które są. Yy, bym oglądał jego walkę, ale jego walki właśnie z pałką nie ma, bo wiedziałem, że walczyli kiedyś, no i szukałem, wiem, że bo przeważnie tam dwa tygodnie przed walką sobie analizuję walki e, moich rywali, jeżeli są jakieś. E, no to pałkę to sobie patrzyłem na jego stójkę. No teraz jakby za dużo nie powiem, bo nie widziałem. Pewnie jakąś widziałem tam przypadkowo jakoś tak, ale ja i tak przewijam tylko na stójkę, a przeważnie oni so, leżą tak jak takie k***a, dwa chłopy na sobie i tam se masują uszy, więc no mnie to nie kręci, tego nie oglądam, więc no nie pamiętam na razie jego walki, ale jakąś na pewno mi mygnęła, ale to mówię, no za miesiąc pewnie będę analizował sobie takiego walki, te co są w internecie.
No to przechodzimy do twoich przygotowań. Czy możesz obiecać tutaj widzom przed kamerą, że to będzie najlepiej przygotowany i najbardziej profesjonalnie Don, don Kasjo do swojego pojedynku? Bo wiemy, że czasami mówisz, że podchodzisz lekceważąco do tych przygotowań, że raz jesteś, raz cię nie ma na sali, natomiast już przed tym pojedynkiem z Normanem Parkiem wyglądało to nieco lepiej i mam wrażenie, że teraz konfrontacja z Marcinem Wrzoskiem też jest jakąś tam mobilizacją dla ciebie, żeby, żeby i wypełnić ten limit wagowy i pokazać się na tle, jakby nie patrzeć, sportowca, zawodowca z bardzo dobrej strony.
No obiecać nie mogę, że to będzie moja najlepsza forma, ale mogę obiecać, że na pewno go napierdolę i na pewno to moja ręka zostanie uniesiona. Teraz mają być profesjonalni sędziowie od boksu, więc jakby tu o nic się nie martwię, że będzie faulował czy coś, więc wiem, że dostanie w p***, niezależnie jaką ja formę wniosę do ringu. Nie wiem, no na pałkę to było coś, co chciałem. Nie pomyślałem, że federacja spełni to, że gościa z przeszłością z U F C i miałem taką motywację. Na tą, na tego Wrzoda, no jakoś tak nie mam tak, że o kurwa, z Wrzodem będę walczył. No dla mnie to jest zwykły śmieć, którego wyjdę po prostu na pierdolę. No jaką mogę mieć motywację, jak on mówi, argumentując, że kurwa, nie podoba mu się to, że ja biorę zawsze mniejszych od siebie i tak dalej, a on jest najmniejszą p***ą z tych wszystkich. No to jaką ja mam mieć motywację? No on sobie sam kurwa strzela w kolano, no debil.
Padają bardzo mocne słowa, zarówno jeśli chodzi o twoją osobę i o twoje wypowiedzi, jak i o Marcina Wrzoska. Skąd tyle nienawiści? Nie wiem, czy to dobre słowo, natomiast brak e, sympatii pomiędzy, pomiędzy wami, bo przecież jesteście osobami, które miały już ze sobą e, styczność. Nawet z tego, co wiem, e, byłeś na sali u Marcina Wrzoska, chyba trzymał ci tarczę, dochodziło do jakiegoś takiego bezpośredniego kontaktu na sali e, treningowej, a teraz jest e, dużo złej krwi. Gdzie to się wszystko popsuło i dlaczego to wygląda tak w tym momencie, jak wygląda?
Bo ja nie szanuję ludzi takich jak właśnie Marcin i jak większość tutaj z tych zawodników, że oni dla kilku srebrników, dla kilku follow na Instagramie zrobią wszystko, nawet gówno by zjedli, bo ja na poprzedniej konferencji yy, Wrzód szedł z połowy sali się przywitać ze mną i normalnie rozmawialiśmy, staliśmy razem mojej koleżance Ewelinie z Warsaw Shore w narożniku. Normalnie, tak jak mówię, jak się widzieliśmy, normalnie gadaliśmy, a dwa dni po konferencji ja patrzę, on z Boxdelem nagrywa takie gówno, najgorsze jakieś na mnie. A mówię, no mężczyźni to by podszedł do mnie, powiedział, ty Kasjusz, kurwa, dasz zarobić, bym z tobą wziął walkę, może ten. I bym wtedy przemyślał, bym jakoś inaczej podszedł, nie, do tego. Na pewno bym na siłę nie dymił, ale skoro on tak pojechał, to dla mnie już nie ma. Kurwa, dla mnie, ja właśnie nie szanuję takich, kurwa, on nagrywa takie gówno do mnie i dzisiaj przychodzi tutaj i do mnie łapę. Ja mówię, spierdalaj, chłopie. No i on, o, kurwa, nie podasz mi łapy. No kurwa, właśnie ja nie szanuję takich ludzi, że oni tu przed kamerami potrafią, kurwa, na siebie na najgorsze chuj wieszać, a pójdą za y, kurtynę i mówią, sorry, tutaj za mocno trochę cię, ale on, dobra, tylko na następnej konferencji to tak mocno nie ciśnie. No nie, no u mnie kurwa zawsze są prawdziwe emocje, dlatego wszystkie kurwa rekordy biję, dlatego jestem królem tej federacji, bo u mnie nie będzie udawanki, nie będzie kurwa jak łamie, dlatego mam tak wąskie grono znajomych i się cieszę z tego, bo jak mam mieć takich fałszywych, którzy właśnie gadam już, kurwa, no znam się z nim już, nie wiem, ponad rok albo dłużej, no i często się widzieliśmy na eventach, normalnie gadamy, a on chwilę po konferencji potrafi takie gówno nagrać na mnie, no to, to ja mówię, no nie, no kurwa, ja nie szanuję po prostu, ja rozumiem, że ze mną jest fajna wypłata, że ze mną jest duże zasięgi, tak jak po pałce widać, że dwadzieścia lat w tym sporcie, miał te kurwa follow, na którym im najbardziej zależy, tam pięćdziesiąt tysięcy na Instagramie, teraz ma prawie trzysta tysięcy i mu to wyjebało i dzięki temu dostaje z innych federacji walki. Spoko, ale kurwa nie takim kosztem, takim bez zasad, nie? A oni potem jeszcze pójdą na wywiad i powiedzą, no zasady, kurwa, honor, w ryj po prostu.
Mówisz, że jesteś królem federacji, natomiast dzisiaj na konferencji jeden z zawodników, nie wiem, e, czy będziesz wiedział, o kogo chodzi, e, powiedział, że jest władcą piekieł i on tutaj rządzi i rozdaje karty i każdy go będzie prosił o pojedynek. Nie wiem, czy wiesz, o, o kogo chodzi?
To pewnie był w środku karty, nie? No to ja takimi śmieciami sobie nie zaprzątam głowy, no fra-, frajeri, no to ja sobie nie zaprzątam takimi śmieciami głowy, bo ja jestem w, w głównych walkach, więc no oni tam pierdolą, pierdolą.
Amadeusz.
To tak jak mówię, no tu ktoś mi z dziennikarzy powiedział, że co drugi kurwa mówi, że walkę chce ze mną. No, ale oni wiedzą, jakby mam w kontrakcie, że nie mogę ich uderzyć. Zapraszam, Grunwaldzka cztery A, Gdańsk, Sako Gdańsk, zapraszam, tam możemy się napierdalać jak na ulicy, no bo ja, tak jak już zaproponowałem, że ja mogę walczyć na tej gali dwunastce z y, tym Wrzodem, potem Bombelas może wejść po trzydziestu minutach i potem może wejść ten fre-, frajeri i wtedy trzech ich rozje... Nie, oni nagrywają specjalnie, bo wiedzą, że ja już mam zakontraktowaną walkę i wiesz wtedy, jak dzieci napiszą jego fani, o k***a, boi się, Don Kasjo się boi. No i oni na tym bazują tylko, bo wiedzą, że nigdy takiej walki k***a nie dojdzie, bo to federacji nawet nie interesuje. Zobacz, on jest w środku karty, on się tam powoli z pierwszej na drugą, potem stół wypierdoli, bo on walki nie może wygrać, stół wypierdoli, to się w-, w-, wespnie trochę na trzecią walkę od końca. No i tak się wspina i myśli, że jak będą krzyczeć o mnie, to się e, wejdą do głównej walki. No nie, nigdy nie miałem propozycji o większości tu rywali, którzy o mnie gadają. Nigdy od federacji nie miałem propozycji nawet. Więc wiesz, oni tylko pierdolą tak, o, żeby te kilka lajków się zgadzało więcej. Ja mam to.
No to jak, jak odrzucasz kolejne propozycje, to ja zadam pytanie w drugą stronę. Czy jest jakiś...
Ja nie odrzucam propozycji, bo ja jakby mam sporo propozycji i na każdą się zgadzam, a potem to już ja już jestem w tej pozycji, że to już wiadomo, że to jest też biznes.
E,
To też musi się włodarzom zgadzać, że oni patrzą. Ja ci powiem, że mi się wydaje, że rywal miał być lepszy nawet niż wrzód mój.
ale sportowo czy medialnie?
Sportowo i medialnie. E, no
Polska czy zagranica?
i Polska i zagranica, ci powiem, takie no mocne nazwiska z K S W. I ci powiem tylko po pierwszej części chyba, po pierwszej konferencji oni uznali, że nie, no ale ten gościu będzie pewnie taki jak Borys i nam to się nie zepnie, no po prostu no wiedzą, co też ludzie potrzebują, no to jest federacja jednak trochę, żeby zadymić, ludzie włączają to, bo jakby oczekują czegoś, no i Don Kasjo im to daje, ale nie to przez to, że ja taki jestem, ja jestem k***a czasem miłym człowiekiem, rzadko mi się to zdarza, tutaj akurat, ale mam wąskie grono, tam oni mnie znają z innych twarzy, tak jak mam y, sto jeden twarzy Don Kasjo, to potrafię też być inny, ale po prostu no nie szanuję takich k***ów, u mnie jest zero-jedynkowy system, jak ktoś do mnie pulta i jakbyś sobie prześledził, jakby ci się kiedyś chciało albo komuś innemu, to jakby prześledził od początku, ja nigdy nie zacząłem żadnego konfliktu. To oni pultają się, a potem ludzie, k***a, jak on ciśnie, no bo u mnie jest system zero-jedynkowy, ja naprawdę, ja nie będę taki, że patrzył, ej, on ma sto tysięcy więcej na Instagramie, to ja nie powiem mu tak brzydko, bo, no, bo mnie jego fani zjedzą. Nie, ja mam wyjebane, ja Boxdelowi też, bo z Boxdelem też miałem ostatnio jakąś konfrontację tu na wywiadzie, powiedziałem mu, to, że jesteś włodarzem, nie oczekuj do, ode mnie, skoro mnie zaczepiasz, że ja będę dla ciebie miły, bo miał o to pretensje. Ja mówię, nie, ja cię traktuję jak k***a ziomka, ja nie zatracę w sobie czegoś, bo ty jesteś włodarzem, k***a. Ja, chcesz, to mnie możecie wyjebać, ale ja nie zmienię się po to, bo kurwa, yy, o ja, bo będę rozkminiał, kurwa, potem walki nie dostanę i nie zarobię. Nie, ja już jakby zarobiłem swoje, mi wystarczy, ja tu jestem, żeby wyjaśniać tych kurwa śmieci, też fajnie zarabiam i potem sobie melanżuję, kurwa, i od sześciu lat już tak prowadzę swoje życie i mi jest dobrze.
Na koniec e, pytanie o osobę, którą poruszyłeś w swojej wypowiedzi, a więc e, Borysa Mańkowskiego i twojego byłego rywala, więc Normana Parka. Na, na najbliższy pojedynek, e, e, walka wieczoru, małe rękawice, piętnaście minut bez e, podziału na rundy. Kto tu dla ciebie będzie górą, kto jest faworytem w tym starciu, jak e, widzisz swoim okiem?
Dokładnie nie pamiętam dobrze walki Borysa z Mamedem Chalidowem, ale wiem, że tą walkę akurat widziałem i ona się chyba stoczyła cała w stójce. Wiem, że jakiś tam mieliśmy jakąś domówkę i włączyliśmy sobie i akurat ta walka. Ta walka była, bo tak zwykle to nie oglądam tego M M A, bo nie neguję, ale jakby no nie, nie jestem fanem, no jakby ja lubię stójkę i tyle.
Fanem nie jesteś.
No ko-, ko-, kocham to, to nie jest już moja pasja, ale kocham ten sport, po prostu mi się to podoba. Eee, i jest widowiskowo, jak ktoś na mordę dostaje, po prostu. Eee, no i wydaje mi się, że Borys powinien wygrać, nie? Z tą dyspozycją, którą miał tam z Mamedem, to raczej wydaje mi się, że powinien wygrać z Pałką, nie? Chociaż no Pałka jakby, wiesz, wszyscy narzekali na ten boks, a teraz k***a, wszyscy w boksie toczą walki. A tak Kasjusza narzekali, że k***a, co on w boks, przecież to jest Fame M M A. No k***a, no debile, a teraz wszyscy nagle w boksie są i nikt ich nie krytykuje. Tu walka na F M w boksie, tu k***a w boksie, tu kolejna główna walka w boksie. No boks to jest k***a, po prostu ludzie chcą widzieć, jak ktoś dostaje na ryj, a nie k***a, jak się przytula i potem mu Łapkę złapie i mu skręci.
O zasadach dyskutować nie będziemy, natomiast ja zapytam, jeśli Borys pokonuje Normana Parka, to już ostatnie pytanie, to czy interesuje cię taka walka po tych korespondencyjnych bojach z Borysem Mańkowskim na zasadach bokserskich? Czy, czy to jest coś, co znalazłoby się w kręgu twoich zainteresowań?
Ja już mam tak z federacją, że jak ja bym miał na każdym wywiadzie, jak mnie pytają naprawdę o tego, o tego, o tego i powiem, mówić tak jestem.
Tu konkret, jedno, jedno nazwisko, tylko rzuciłem jedno nazwisko i o, o to nazwisko pytam.
No jak federacja zapyta i ustalimy warunki, ja jakby nie mam problemu z kimś walczyć w boksie, tylko ja jak mówię, ja nie jestem sportowcem, więc jeżeli on chce sportowego, a ja do niego nic nie mam, bo ja nie znam Borysa, jakby mówię, oglądałem jego walkę, bardzo mi się podobała, to nie wiem, czy to będzie fajna walka, ciekawa dla ludzi, nie? No jednak mnie znają, że ja mam zawsze gości, którzy się do mnie prują, jest walka i jest dym. A tu jak chcę sportowo, mi dadzą taki sam czek federacja, ja nie mam problemu z nikim wyjść, naprawdę. Ja
A na małe rękawice byś się zgodził, czy ciebie interesują tylko te duże?
raczej chcę promować boks, ale jakby w przyszłości może. Na razie chcę zostać przy boksie, bo to tak jak na, na, na gołe pięści, nie? Ogromne macie tą. Ostatnio oglądałem, bo i tam był mój, no, i znam Wąskiego, i znam Kosę, e, no i znam Łazara, znam Rytę, e, no chłopacy z Trójmiasta wszyscy, e, to jakby kibicowałem, oglądam waszą tą galę, ale no jakby, wiesz, też ja patrzę tak, kurwa, no dostaję tu taki czek, to mi się rozpierdalać ręce, no wiesz.
No, ryzyko większe.
No tak, no jakby też myślę już sobie, kurwa, no wiesz, mi się wydaje, że jakbym był na początku, to bym wszedł i na te gołe, bo to wiesz, chcesz jakby wybić się. Ja pokonałem te wszystkie progi, w T F M M A, to, to, czego nie lubiłem, ale wyszedłem ze strefy komfortu, zrobiłem to, żeby dojść do tej pozycji i żeby mieć swój ukochany boks i chcę z tego korzystać jakby, ale nie wykluczam e, kiedyś, nie, jak położą mi trzy bańki na stole, dawaj, k***a, nawet na gołe, nie?
Kasjusz, dziękuję, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że było miło i mam nadzieję, że nie po raz ostatni będzie jeszcze okazja porozmawiać na zdecydowanie więcej tematów, bo tych tematów jest pewnie jeszcze dużo, których nie poruszyliśmy.
Żyjesz to, miejmy nadzieję, że się <laughs> spotkamy jeszcze.
Tyle, Kasjusz Życiński.
Dzięki.